W poprzednim odcinku Project Zomboid. Cześć, siemanko, z tej strony Rashok, witam was w kolejnym odcinku z gry Project Zomboid, dzień 98. Na szczęście wróciliśmy do bazy, udało nam się uciec z tamtej nieprzyjemnej potyczki z zombiakami. Wróciliśmy, ogarnęliśmy się, no i pora trochę tak naprawdę zająć się już przygotowaniem dalszej części bazy, ponieważ jeśli chodzi o to stolarstwo, jesteśmy tak naprawdę już z Carmelą na finiszu. Zostało tylko niecałe 200 punktów do zdobycia. Zdobędziemy to po prostu przygotowując zapasy typowo z drewnem i tak dalej, żeby rozbudować jeszcze bardziej naszą drugą część bazy. Umyję się tylko, ogarnę się i będziemy mogli pewnie zaczynać 98 dzień. Zobaczymy, jak przebiegnie budowa, jak przygotujemy się do tej budowy. No i zaczniemy to, co planowaliśmy już wcześniej, więc zacznijmy ten dzień. Wyczyszczeni, umyci, od razu lepiej. Możemy odłożyć naszą broń już, którą wykorzystywaliśmy. Możemy odłożyć, odpocząć w końcu. Więc zasłużona maczeta niech sobie leży. A, gdzieś tu położymy. Niech sobie tu leży. Co tam mamy jeszcze? Piłę oczywiście potrzebujemy. Klucz weźmiemy, bo jeszcze coś pewnie będziemy naprawiać. Chusteczki możemy odłożyć. Po co chusteczki trzymam? Chusteczki możemy odłożyć, niepotrzebne są. Nasz hełm również też możemy odłożyć już. Ale ja odłożę oczywiście tutaj do plecaka specjalnego przygotowane na te zapasy takie typowo. W sumie tą maczetę też mogę tutaj odłożyć. Daj tą maczetę i odłożymy po prostu tego pojemnika. Bo to jest idealne miejsce na to. Coś jeszcze chciałbym odstawić? Latarkę możemy odstawić, nie będziemy potrzebować. Oczywiście kamizelkę również możemy ściągnąć już. Nie będziemy jej potrzebować. Jeśli chodzi o jakieś ciuchy inne tego typu, jeszcze możemy na przykład zmienić sobie ciuchy. Slinga sobie również możemy ściągnąć już.
Kurtkę strażacką też coś lepszego ubrać, bo to wszystko waży niepotrzebnie. Odkładamy te rzeczy, ubierzmy się coś przyzwoitego, zjedzmy coś i ruszajmy do pracy, bo czeka nas mnóstwo roboty dzisiaj. Śniadanko nie będę nic wymyślał, takiego zrobimy sobie po prostu popcorn błyskawiczny, niech się robi. Szkoda nam czasu, bo i tak jest 9:50. Chciałbym, żebyśmy dzisiaj chociaż to drewno właśnie porąbali i tak dalej, bo jeśli to zrobimy, znaczy poniekąd mamy, ale musimy to zrobić tylko, żeby to stolarstwo dobić do końca. I jeśli to zrobimy, to faktycznie Carmela powinna awansować. Powinna się nauczyć mniej więcej, jak tworzyć te schody, co nam bardzo, to bardzo ułatwi robotę. Dobra, zrobiło się? Zrobiło się. Elegancko. Popcorn błyskawiczny. Smacznego. Musimy zrobić jedną rzecz jeszcze. Jak dobrze pamiętacie, mieliśmy ten kosz na śmieci. Przydałby nam się tutaj go postawić już. A my mieliśmy go w tamtym. Tutaj mieliśmy. Tu jest taki śmietnik straszny. Tu mieliśmy? Tak, tu mieliśmy. Weźmy ten śmietnik, bo musimy go ogarnąć. Mebelki później będziemy przekładać, jak skończymy budować. Mówię, przez najbliższe jakieś tygodnie pewnie nie będziemy już ruszać się z bazy, bo nie potrzebujemy, mamy wszystko co potrzebne. Śmietnik postawimy oczywiście gdzieś tu. Tu będzie nasz śmietnik. Mamy kolejny śmietnik, więc teraz mogę te rzeczy niektóre wziąć z hideoutu tutaj z naszego kryjówki. A możemy tu wziąć śmieci, butelki jakieś. A nie, to z tego weź. Jakieś puszki weźmy, to puste zapalniczki zostawimy, bo je możemy napełniać zawsze. Butelkę z wodą zostawiamy. Coś jeszcze? A wszystko. Dobra, i to wszystko do kosza wrzucimy na zewnątrz. Bo szkoda, żeby faktycznie to nam miejsce zajmowało. A, tak samo literaturę zostawię tutaj na ziemi tą, bo ją będziemy wykorzystywać na rozpałkę. Zrobię taki jakby specjalne miejsce, gdzie to wszystko będzie potrzebne na rozpałkę, takie rzeczy podstawowe. Te rękawiczki również możemy wyrzucić, bo one są już dziurawe, może kiedyś je naprawimy, ale na pewno nie teraz. Tutaj drewno, ten kawałki drewna też zostawimy na razie. Idźmy po te jeszcze zapasy właśnie drewna. Weźmy sobie wóz. Chyba ten był pusty. Tak, ten był pusty, więc weźmy sobie tego wana. Pojedźmy sobie do lasu, zgarnijmy trochę sobie drzewka, jeszcze się zetnijmy. I będzie w sumie elegancko. Powinno nam starczyć już do końca tej rozbudowy. Chyba że jeszcze na ściany może zabraknąć, ale to najwyżej się dorąbie kolejne. Ogólnie będziemy musieli spalić te zwłoki tutaj, bo już wam mówię dlaczego. Te zwłoki jakby zaczynają tutaj gnić i roznosić choroby, więc przydałoby się je po prostu prędzej czy później po prostu spalić. Więc będziemy musieli to zrobić na pewno.
Dojechaliśmy, teraz trzeba to wszystko wyładować, no ale to nie będzie problem, bo tutaj zaparkujemy idealnie przy wejściu, więc dobrze tego wana mieć, bo on jest dość pojemny, wszystko się pomieści zawsze. A bierzmy oczywiście z paki wszystko, tak możemy. Odłóżmy to wszystko tu, mamy sporo, to jest bardzo sporo drewienka. Przydałoby się zjeść jakąś obiad, bo trochę w sumie zrobiliśmy, więc przydałoby trochę odpocząć się. Weźmy tylko, wyładujmy wszystko z paki i koło 17 zrobimy sobie coś do jedzenia. Wydaje mi się, że to jest spoko pomysł. Jeszcze tutaj zostało 11 desek. Ogarnijmy je. Pakę możemy zamknąć. Sporo jest tych desek, jest ponad 91, 90 desek, więc jest git. Idźmy odpocząć, zjedzmy sobie jakiś obiad i jeszcze poróbmy coś, chociaż zróbmy częściowo tą podłogę. Jak wygląda sytuacja z wodą? 74. Trzeba będzie dystrybutor uzupełnić niedługo, ale to jeszcze w sumie czas. Zjedzmy coś, ogarnijmy się i ruszajmy dalej z robotą. Dobra, zjedliśmy ziemniaczki z chili i z kukurydzą i tak dalej. Zostawiłem sobie jeszcze połowę, więc jutro Carmela będzie miała coś jeszcze zjeść. Pić nie musimy. Jest 18, więc zrobimy jeszcze trochę rzeczy. Nie jest źle. Jak z tym agregatem wygląda wszystko sytuacja? 53 i ten agregat musimy przestawić już, bo on jest w złym miejscu. Musimy go przestawić, więc weźmy go po prostu. Weźmy agregacik. Odłącz agregat. Musimy go odłączyć, musimy go przestawić. Tak samo będziemy musieli piecyk przestawić, ale piecyk chyba nie będziemy musieli przestawiać jeszcze. Podnieś agregat, musimy go przestawić w inne miejsce tym teraz, bo tutaj nam przeszkadza. Przestawimy go tutaj. Tu może sobie stać, podłącz agregat oczywiście. Podłączymy go, bo tam będziemy robić teraz podłogę. No i tu będzie zaraz po prostu zamknięty obszar, więc będzie niestety, ale puszczał nieprzyjemne jakby opary do środka, więc które będą nas zabijały. Więc lepiej to teraz zmienić. To też możemy wziąć i odstawić tutaj. Odstawmy po prostu to tutaj na razie. I wszystko jest git. Światełka działają? Działają. Tutaj wszystko działa. Działa, lodówka działa.
Wszystko działa. Zasilanie jest. Dobrze. To teraz tak, moi mili. Zaczniemy budować podłogę. Musimy kolejną część zrobić. Musimy zbudować tę podłogę. Jest trochę rzeczy. Te gwoździe mogę wziąć. Deski już też mogę wziąć, kilka sztuk. Zacznijmy budować podłogę, kontynuujmy to, co zaczęliśmy wcześniej, bo jest trochę tego do roboty. Jakbyśmy chociaż połowę dzisiaj skończyli, byłoby świetnie. Dobra, moi mili, na dzisiaj chyba będzie tyle, jeśli chodzi o rozbudowę. Zaczniemy od razu jutro dalej kontynuować naszą budowę podłogi i tak dalej. Jest już godzina 20:40, Carmela jest zmęczona, więc możemy już odpocząć. Nic nie będziemy jedli, raczej jakąś tam krakersa możemy zjeść jeszcze na sen. Zjem sobie krakersa jeszcze. Zjemy sobie krakersa i jutro ruszamy z kolejną robotą, więc 98 dzień zakończony. No i 99 zaczynamy od razu z pełnej rury, lecimy. W sumie możemy jeszcze obejrzeć coś. I co? Zobaczmy sobie ten warsztat samochodowy, ponieważ jak zdobyliśmy... A zobaczmy sobie, może coś ciekawego jeszcze będzie.
Our interview with former President Clinton. This week, he hosted his second annual Global Initiative Forum in New York. More than $7 billion was pledged to tackle some of the worst problems in developing countries, such as poverty, disease, and climate change. As part of the conference, Mr. Clinton Agreed to his first
Dobra, skończyliśmy oglądać. Trochę Carmela się oczywiście nauczyła. Trochę jakoś tam podbite są umiejętności. Naprawa pojazdu wygląda w następujący sposób, że prawie czwarty poziom, co mnie cieszy, bo na czwartym poziomie będziemy mogli, Carmela będzie mogła naprawiać tak naprawdę stan Humvee, czyli chodzi mi o silnik, będzie mogła go w pełni naprawić, co jest genialną informacją, bo mamy części silnikowe, więc jesteśmy w stanie to zrobić. Resztę rzeczy możemy oczywiście naprawić w inny sposób, po prostu zdobywając od innych aut jakieś tam części, więc jest dobrze. Moi mili, idziemy spać, jutro ruszamy od razu z 99 dniem, bo praca czeka, więc nie zatrzymujmy się. Te warsztaty samochodowe w sumie to już tak średnio mi jest potrzebne.
Jakby z tego nic więcej nie mamy, ja do kosza je wrzucę, bo one na dłuższą metę nam nie są już potrzebne, bo nic z tego się więcej nie nauczymy, więc po prostu je tu odłożę. Nie wyrzucam je, odłożyłem do śmietnika, żebym wiedział, że są już po prostu zużyte, jakby nie było. Dobra, idziemy spać, bo jest 22, pora się trochę wyspać, bo jutro nas czeka robota. 6:20, pora wstawać. Nie ma spania, napijmy się tylko. Lećmy coś zjeść jeszcze i możemy już ruszać do pracy. Mamy tą puszkę chili i tak dalej, zjedzmy sobie całość już i lecimy od razu z robotaju. Na jedzenie, na pici, a światełko może wyłączyć, żeby jak najmniej prądu zużywać. Musimy iść po gwoździe, bo skończyły nam się gwoździe ostatnio. Musimy je, mgła jest, ale mgła nam nie przeszkadza, jak jesteśmy w domu, to tam nie jest jakiś problem. Ogólnie będę musiał, właśnie w tym miejscu gdzieś będę chciał zrobić taki jakby pomieszczenie, magazyn na właśnie opał, bo tego opału na zewnątrz jest mnóstwo, nie zabraliśmy wszystkiego, więc przydałoby się to wszystko ogarnąć, a tam tego opału jest dość sporo. Jak z siekierką wygląda sytuacja? Jest dobrze. I teraz tak, chcieliśmy gwoździe, potrzebujemy gwoździ. Tak, ja tutaj później zrobię również porządek, tutaj będzie ogarnięte wszystko. Na razie magazyn jest po to, żeby tylko było, żeby gdzieś można było przechowywać rzeczy. To się później wszystko zmieni, to będzie miało swoje miejsce. Na razie po prostu jest jak jest. Weźmy dwie paczki gwoździ, bo nie jestem pewien, czy nam jedna starczy. Pewnie nie, nawet na 100% nie. Więc możemy je od razu wypakować. Wypakuję je wszystkie. Mamy 204 gwoździe, tutaj dwie puszki jeszcze musimy wyrzucić, bo to z ostatniego jedzenia jest, które robiłem. Więc musimy je wyrzucić. Teraz kontynuujmy naszą pracę, bo jeszcze trochę tej podłogi zostało, niedużo, ale jest już na pewno lepiej niż było wczoraj, bo dzisiaj to skończymy, od razu budujemy schody na górę i zaczniemy od budowy dachu, bo musimy położyć jak najszybciej ten dach.
Skończyły się deski, więc musimy wyruszyć na tartak, no ale musimy też odpocząć, bo nie możemy przeciążać się. I tak Carmela jest dość przeciążona, zmęczona i tak dalej. Ale mniej więcej zaczyna to jakoś wyglądać. Podoba mi się. Musimy jeszcze wziąć jedną rzecz. Musimy te szyby zamontować. Musimy te szyby zamontować, bo one również nam się przydadzą. Szyby były bodajże jedna. Tak, tutaj były dwie. Jest raz, dwa. Na razie dwie sztuki dajemy. Bo to jest cholernie ciężkie. Zamontujemy te szyby do naszych ram. I będziemy mieli jakoś już wyglądającą kryjówkę naprawdę, bo brakowało tej rozbudowy już dawno. Postaw obiekt i montujemy. Będzie od razu to lepiej wszystko wyglądać. O, jeśli się nie powiedzie, to trochę będzie szkoda, bo może się nie powieść. Carmela może się pomylić, ale jest na tyle chyba już zdolna, że zamontuje to okno. Pierwsze okno jest, teraz drugie jeszcze trzeba wstawić i będzie git. Uda się, czy się nie uda? Uwaga. Udało się. Okna zamontowane. Mamy okienka już. Dwa zamontowane, trzecie jeszcze tutaj musimy zamontować. Trzecie chyba mieliśmy w środku, z tego co pamiętam. W środku mieliśmy tego naszego pick-upa. Dobrze pamiętam? Tak. Trzecie mieliśmy, więc na razie wystarczy. Będziemy potrzebować na przyszłość więcej. A możemy wytworzyć okna też, piec stworzyć i wytworzyć, ale to byśmy musieli szkła ogarnąć, jakieś tam odłamki, więc na razie będzie z tym problem. Trochę ich tam jest, ale nie wszystkie. Chyba że wymontujemy po prostu z dołu, ale tam z dołu też bym nie chciał wymontowywać z magazynu, bo one nam się przydadzą. Dobra, jeszcze tutaj zamontujemy to okienko. No i mamy wszystkie okienka zamontowane. Podoba mi się to. Napijmy się coś i jedźmy po dalsze zapasy drewna, bo już niestety nam się skończyły. Dojechaliśmy, zaparkujmy gdzieś tutaj, żeby było łatwiej z dostępem do tego drewna. Jest tam mgła straszna. Mgła mi się strasznie nie podoba, jest bardzo taka gęsta. Wiecie, o co chodzi, mogą zombiaki tutaj przyjść. Oby nie. Zapakujemy te deski, które tutaj mamy jeszcze, które przepiłowaliśmy wcześniej. Trochę ich tu będzie. O, mgła ustępuje, świetnie. Nice. To jest dobra wiadomość dla nas. Zawsze to będzie mniejsza ta mgła teraz. Albo w ogóle ustąpi, całkowicie ustępuje. No i zajebiście. Przepłujmy te deski wszystkie, zabierzmy je do bazy. I chyba na ten dzień będzie chyba tyle, więcej nie zrobimy, chyba że zdążymy jeszcze coś tam kawałek dachu zrobić. Nie wiem, czy nam czas pozwoli. Dobra, mamy wszystko już, więcej nie weźmiemy. Jesteśmy przeciążeni. Bagażnik możesz zamknąć, bo jest ryzyko, że nam wyleci coś podczas drogi. Więc lepiej zamknąć. Mamy ile mamy desek, będziemy musieli jeszcze jedną turę zrobić. Wrócić po te deski, bo potrzebujemy więcej materiału budowlanego. Tak czy siak, mamy około 40 kolejnych desek. Na dach nie wystarczy chyba wszystkich. Nie wierzę, że uderzyłem w tę bramę.
Nie powinno niestety... Nie no, zabraknie, nie, zabraknie na 100%. Nie wystarczy na cały dach. Tam pewnie z 2-3 deski zabraknie, jak znając moje życie. Więc będziemy musieli jeszcze jedną trasę zrobić. Tylko że nie możemy już więcej załadować. Więc władujmy się to, co mamy i wróćmy po kolejne deski. Może jeszcze coś zrobimy w tym dniu, ale nie liczyłbym na to. Ogólnie totalnie zapomniałem, że mamy jeszcze naczepkę. Czemu ja tej naczepki nie wziąłem? Zapomniałem o niej, szczerze wam powiem. Teraz dopiero tak przejrzałem. Kurczę, przecież my naczepkę mamy jeszcze. Ona nie jest jakaś tam pojemna, ale to jest dalej 65 slotów, więc to jest dalej dużo. Dalej załadujemy trochę drewna na to zawsze. Więc tak się zastanawiam, czemu ja jej po prostu wcześniej nie brałem. Ona sobie stoi, jest nieużywana, a zawsze warto sobie wziąć jeszcze dodatkową jakąś naczepkę, załadować na to drewno. I mamy darmowy tak naprawdę transport jeszcze. A tak będziemy 20 razy jeździć, więc dobrze, że teraz zobaczyłem, bo totalnie zapomniałem o tej naczepie. Wiecie co? Nie będę już wszystkiego brał. Nie wiem, czy coś zostało jeszcze. Chyba wszystko przepiłowaliśmy. Tak. Musiałbym ścinać kolejne drzewa, ale już jest dość ciemno się robi, jest 20. Więc starajmy się może już w nocy nie rąbać drzewa, więc... Bo jak nam zombiak jakiś przyjdzie, usłyszy, nie daj Boże, czy coś, to wiecie, jak to może się skończyć. Więc może, tym bardziej, że jesteśmy zmęczeni, więc wróćmy po prostu już do bazy, wyładujmy się i zakończmy ten dzień już w ten sposób, a jutro po prostu ruszymy w setnym dniu już poniekąd i będziemy kontynuować, tutaj droga się też niszczy, będziemy kontynuować dalej ten dach, bo i tak dużo zrobiliśmy przez te 2 dni, jakby nie było, jest jakiś progres. Gdy skończymy ten dach, no to będziemy mogli tak naprawdę środek urządzać, będziemy mogli remontować go, meble stawiać i tym podobne rzeczy, więc jest git, naprawdę jest git, jest lepiej niż było. Dobra, ogarnęliśmy to wszystko, zaparkujmy ten wóz tutaj oczywiście, niech on sobie tutaj stoi. Tutaj będziemy musieli oświetlenie później zrobić, bo tu jest zbyt ciemno. Bo na razie jeśli jedyne oświetlenie to mamy tutaj. Możemy to zapalać niby. Tu chyba już nie ma, nie? Tylko dwie mamy. Poniekąd to jest fajne, bo tu oświetla już, ale to dalej jest zbyt mało. To jest zbyt dalej mało, tym bardziej, że ile to energii je. Jeśli miałbym to zostawić, ja nic nie widzę, to jest tak ciemno. Światło zużywałem w sumie nic. Poniekąd możemy to zostawić. Zużycie jest zerowe. Więc poniekąd to nie jest jakąś tam przeszkodą, żeby to zostawić. Więc niby może się świecić, ale z drugiej strony po co? Nie potrzebujemy tego. I tak na zewnątrz nie przybywamy w nocy, więc może być po prostu zgaszone. Jak będziemy na zewnątrz, wtedy możemy to zostawić. Tak czy siak, napijemy się, zjedzmy coś, idziemy spać. Nie mamy nic do żarcia, jeśli chodzi o przygotowane, więc będziemy musieli coś na szybko zjeść. Ja wiem, że ja jakąś puszkę otwierałem w poprzednim dniu. Tak, możemy zjeść tą puszkę, zjedzmy sobie.
I tutaj śmieci będę musiał wynieść tam na zewnątrz. I jakieś kawałki czekolady jeszcze możesz sobie zjeść razy dwa. Naprawdę. I kładźmy się spać, więc 99 dzień będzie zakończony. Mam nadzieję, że wam się podobał te dwa dni. No teraz te większość dni będziemy spędzać w bazie. Będziemy się tutaj jakby urządzać. I jakoś to powinno wyglądać w ten sposób, więc mam nadzieję, że wam się jeszcze raz spodobało. Trzymajcie się, do usłyszenia w dniu setnym już. A ja się kładę spać, bo Carmela już jest wykończona. Statystycznie wygląda to mniej więcej tak, że mamy 4042 zombiaki, 3 miesiące, 10 dni od początku epidemii. Niestety mamy niedowagę, będziemy musieli trochę podbić naszą wagę. Przyjdzie siłownia również, to też się trochę zmieni, więc na wiosnę, bo na zimę jeszcze, przed zimą będziemy jeszcze wyruszać na jakąś wyprawę. Nie wiem jeszcze gdzie, czy do Mal dalej, czy po prostu gdzieś do West Pointu, czy po prostu do Rosewood. Zobaczymy, czy do może jakichś mniejszych miast. Nie potrzebujemy zbytnio nic, więc wydaje mi się, że możemy już tak naprawdę do zimy przeczekać w bazie i dopiero ruszyć na wiosnę. Ale to na przyszłość plany. Na razie się połóżmy i wyśpijmy się, bo zasłużyła Carmela na odpoczynek. Trzymajcie się, hej!